Dzień dobry. W związku z tym, że ten odcinek ukaże się na same święta, to korzystając z okazji, że jestem w takim pięknym miejscu z zielonej Irlandii, chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia dobrych i wesołych świąt wielkanocnych. Czujcie się dobrze i wszystkiego najlepszego. Dużo radości, szczęścia. Pozdrawiam z Irlandii i zapraszam na film. Dzień dobry, witajcie w niedzielę 6 kwietnia. Ja stoję już na wjeździe na prom w Calais. Będę się przeprawiał do Anglii i tam się zrzucał gdzieś w połowie wyspy jutro i po południu pomykał na Irlandię. Jedźcie ze mną, a ja wjeżdżam na prom. Światełka awaryjne się palą, bo my chłodniarze musimy wyłączać światełka awaryjne, żeby obsługa wiedziała, że potrzebujemy podłączenia do prądu. Jak ktoś nie wiedział, to już wie. 5, 5.
Welcome on board. We would like to share some of the ways you can make most of the ship. Not to start your engine until instructed to do so. All crew, passengers, its crew. Irish Ferries. Puis avoir votre attention, s'il vous plaît, et les chauffeurs de sécurité.
I mamy słoneczny Dover. Tam jest ten zamek, do którego zawsze chcę wejść, a nigdy mi się nie udaje. Do celu mam 4 godziny 14 minut. To jest tak na środku wyspy, tam gdzie ja mam się zrzucać. Także ze 3 godzinki sobie pojedziemy. Jest godzina 17 czasu angielskiego dochodzi. I rano jakiś dojazd. Jakoś tak mnie dziwnie poprowadziło do środka Dover i potem zawróciło mnie do portu i teraz będę odbijał w lewo. O, a tam mój Irish stoi, ten z zieloną górą.
Dzień dobry, poniedziałek rano. Ja jestem godzinkę przed Sheffield, gdzie się rzucam w środkowej Anglii. I w południe ładujemy pod Liverpoolem na Irlandię. Także dzień zapowiada się ciekawie. Pogoda ładna, zobaczcie. Tak wygląda serwis, na którym stałem. I lecimy. Godzinkę do rozładunku. Małe zamieszanie z adresem rozładunku. Także lecimy do Nottingham 45 minut. Inne miejsce po prostu. Z małym fikołkiem towar rozładowany, musiałem podjechać tak 45 minut, ale już wszystko dobrze. Kawka zrobiona później niż zwykle i lecę do Liverpoolu. Tam będę ładował na Irlandię. Dublin jak zwykle. Czekam, aż mi się trafi ta zachodnia Irlandia. Taka prawdziwie irlandzka. I już jestem w Liverpoolu, właściwie gdzieś tu na przedmieściach. 8 km jeszcze. Ale dostałem dobrą wiadomość, że prom do Irlandii z Holyhead do Dublina mam o godzinie 19:30. Czyli nie ten nocny. Bo jakbym miał nocny, to by była cała nocka zarwana. A tak to dojeżdżam do Dublina i idę spać koło północy. Towar załadowany, a my sobie zwiedzamy teraz Liverpool. Ja chyba pierwszy raz jestem w centrum Liverpoolu. Tutaj Beatlesi sobie urzędowali. Takie klimaty przemysłowe tutaj. Przemysłowo-portowe. John Lennon, Paul McCartney, Ringo Starr i kto jeszcze? Czwarty? Zapomniałem. Nie wiem, czemu w tej Anglii tyle śmieci.
Za 600 metrów.
A teraz jesteśmy w tunelu pod rzeką.
A widzicie, tunel płatny. Mamy popołudnie i zmierzam już do Holyhead na ostatnią prostą do promu. Za godzinkę się melduję. Mijamy piękną północną Walię. I mamy port Holyhead. Nie ma kolejki. I już lecimy do Rajki. No, mewy, wypadł stąd. Stoi. Tam już promik stoi i czeka. O, to mały promik, taki ciasny. Dobrze, stoimy na promie i idę do góry. Dobrze, jedziemy jeszcze na T11. Tutaj do celników. Kazali, to jadę, no.
Na rondzie pierwszy zjazd.
Jest 20 minut po północy polskiego czasu.
Zjedź z ronda.
Ok. Dobra. Przyszedł SMS od celników i jedziemy. Cześć, cześć, cześć. Wcisnąłem omijaj płatne, także nie jedziemy przez tunel, bo to jest
Za 150 metrów. Na rondzie trzeci zjazd.
3 minuty różnicy, a my sobie zobaczymy za to nocny Dublin.
Zjedź z ronda.
Jest godzina 1:16.
Skręć w prawo.
Tu? Dobra. Akurat jedziemy taką częścią Dublina niereprezentatywną, no. Trudno. I jadę sobie na jabłuszko, ale takie, na którym jeszcze nie byłem. Zrzutkę mam na południu Dublina, także na to nasze na północy mi się nie opłaca jechać i potem 40 minut przez cały Dublin się przebijać rano. O, tu już jest inaczej. Ale że nauka jazdy o pierwszej w nocy? I mamy wtorek rano. Zmierzam na rozładunek na 9, bo tam jest od 9 to laboratorium czynne, co ja tam wiozę. I dublińskie korki. Tak sobie stanąłem 12 km przed miejscem docelowym, bo w Dublinie jest bardzo ciężko z parkingami. I myślałem, że tą szeroką drogą to będzie szybko potem, bo wczoraj pokazywało tam 12 minut chyba, a teraz pokazuje 30. Dobrze, wszystko zrzucone bezproblemowo. A ja przemieszczam się teraz z południa Dublina na północ, w kierunku naszego parkingu. Tam będę oczekiwał na kolejne zlecenie, a po drodze zatrzymam się w ulubionym miejscu. Ale o tym za chwilę. Dojechałem na miejsce i lecę na wycieczkę. Byliśmy tu już tyle razy, ale ostatnio jeden z widzów mówił, że tam na dole tych klifów, do których zmierzam, są jakieś jaskinie. Także nie byłbym sobą, gdybym tego nie sprawdził. Idziemy. No pięknie. O proszę, na zewnątrz 12 stopni, a tu się już kąpią. Morsy jakieś. To dzieci są.
O proszę, jaki fotel sobie znalazłem. Powiem Wam, że gdybym miał wybierać 10 moich ulubionych miejsc w Europie, które odkryłem, które dla siebie znalazłem, to miejsce na pewno się w tej dziesiątce znajdzie, a nie wiem, czy nawet w pierwszej piątce. Kiedyś zrobię takie zestawienie. Ale nie ma co siedzieć, bo ja tutaj mam dzisiaj znaleźć jaskinię. Także bawię się w odkrywce. I tutaj chyba tej jaskini nie ma. <laughs> Ale tu jest fajne miejsce, żeby sobie wziąć książkę, kawusię i tu sobie spokojnie spędzić trochę czasu. Nie wiem, czy nie jest za głośno od tej wody, bo jednak woda, która się rozbija o skały, jest bardzo głośna. Także to bym musiał sobie znaleźć takie miejsce w pełnej odległości. Ale! Tak sobie myślę, że ta jaskinia to jest tam. Bo tam widzę jakieś zejścia. Tutaj w dole. To może być to. Myślę, że to może być to miejsce. Albo to.
Akurat trafiłem na dobry moment, kiedy jest odpływ, bo to jest zalane, jak jest przypływ. O kurde. O, i to można przejść na drugą stronę. Tu jeszcze takie pieczary są. Tu jest jedna. No tu taka, żeby się przed deszczem schować. O, i muszelka. Jakby co, jaskinie odkryte. Chyba tutaj nic więcej nie ma. Super dzień. Bardzo Ci, drogi widzu, dziękuję za informację, <laughs> że tutaj były jaskinie, bo ja tu już byłem chyba z 10 razy na tych klifach i nigdy nie wiedziałem, że tu są takie atrakcje i ciekawostki. Teraz się trzeba stąd jakoś wydostać. Zjeżdżałem na tyłku. No to będziemy wchodzić tak jakoś. O, ktoś tu serduszko ułożył.
Uff. Jesteśmy uratowani. Udało się. Tam byłem. A tutaj proszę, ktoś sobie namiocik rozłożył. W takim miejscu cudownym. Biwak Kołobrzeg. I doszedłem do końca trasy. To idziemy na ławeczkę, na zasłużony odpoczynek. Przyszła informacja, że jutro będę ładował w Londynie. Także dzisiaj wieczorem prom z Irlandii do Londynu. Także myślę, że to będzie jakaś ciekawa historia, skoro mnie ściągają z Irlandii do Londynu. No zobaczymy. W każdym razie wieczorem prom. Ale póki co cieszymy się chwilą. Carpe diem, jak to mówią. Kto tak mówił? Jakiś starożytny grecki mędrzec. Obiadek dzisiaj skromny, zupka ogórkowa, bo oszczędzam miejsce, bo przecież na promie się najem. Jeżeli chodzi o zlecenie, to ciekawe, nie powiem, ale nie wiem, czy się cieszyć, <laughs> bo ładuję jutro wcześnie rano, o 6:30 w Londynie. Jutro jest środa. Do piątku będę jeździł po Anglii i zrzucał to wszystko, co załaduję. To jest 10 ładunków do różnych 10 podmiotów. Ostatnie 3 są w Glasgow w Szkocji. Tym akurat się cieszę, bo w Szkocji dawno nie byłem, a chciałem ostatnio, jak wiecie. Jest szansa, że tam gdzieś w Glasgow spędzę weekend. Zobaczymy, co tam dalej się urodzi, jakie kolejne ruchy, bo już w przyszłym tygodniu zjeżdżam na święta przecież. Ale jest okej, jest okej. Bierzemy to. A póki co cieszymy się chwilą w tym pięknym miejscu i jeszcze sobie chwilę odpocznę i druga część mojej wycieczki. Tym razem taka bardziej statyczna, może z książką, z kawą. I o 19 na prom. A jest godzina 14 czasu irlandzkiego. Wycieczka popołudniowa i się zastanawiam, gdzie tutaj iść. Czy tutaj? Czy tam sobie znaleźć jakieś gniazdko na klifach? Chyba tam. I tak spędzam popołudnie. Wasze zdrowie.
No dobrze. Z lekkim żalem, ale kończymy irlandzką przygodę. Trzeba jechać powoli do portu. No to ruszamy.
Zawróć.
I wjeżdżamy do tunelu, a za tunelem już jest port. 17:15 czasu irlandzkiego, 19:30 mamy prom, także na spokojnie jeszcze tankowanko.
What's the cargo?
Empty.
Empty. PBN GMR?
Yeah. PBN?
Right, I'll take it off it. GMR. Thank you. No, thank you.
Thank you.
So you, this time, 50 parking.
Okay.
You know where to go?
On the left.
Right, left.
Okay, thank you.
Thank you.
O, już jesteśmy na swojej rajce. Blisko, blisko, żeby słoneczko nie świeciło. Dobra. 4 godziny się martwiłem na promie, czy ja wziąłem kamerkę ze sobą, czy ją gdzieś zgubiłem na korytarzu. To byłaby niepowetowana strata. I wyjeżdżamy, kurczę, nocka będzie jechana. 5 godzin jazdy. <laughs> No i muszę się dostać do Londynu. Tam firma jest w takiej strefie przemysłowej, ja już tam ładowałem, także lecę do celu i tam będę odsypiał. Przysypiał, <laughs> dosypiał, nie wiem, jak to nazwać. Potem się załaduję, potem się rozładuję i mogę odespać. I potem się znowu rozładuję. A, długa historia. Jeden załadunek i 10 rozładunków. Haha, do piątku. Tyle mnie czeka. Wyjeżdżamy z portu. I mamy środowy poranek. I tak trochę jadąc, trochę śpiąc, dojechałem do Londynu. I zaraz ładujemy i idę jeszcze dosypiać. O, tutaj kiedyś byłem. W indyjskiej świątyni. Uff, jestem załadowany. Jest godzina 10:20 czasu polskiego. <laughs> W życiu tyle załadunek nie trwał, bo coś tam klient dokładał, coś tego, ale najważniejsze, że już jadę do 10 odbiorców w całej tutaj Anglii. Do piątku będę sobie zwiedzał, ale o tym będzie już w następnym odcinku, bo ten już musimy zakończyć, bo nie będę was na święta jakimś długim odcinkiem tutaj męczył. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta, wszystkiego wesołego i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Bye.